Akcja.
Krzywdy Adasiowi nie robimy. Wiem, żebyś chciała.
Nuda.
Ale masz patyk. A! <laughs> Możesz mnie trochę ponagrywać. Bądź moim operatorem typu najlepszy operator na świecie. I zadaj mi jakieś pytanie.
Okej.
Pierwsze w głowie.
Co jadłeś dzisiaj na obiad, Adaś?
Nie jadłem obiadu. Zjadłem dzisiaj bułkę z ziarnkami, miodem i masłem orzechowym.
I jak się czułeś po tym posiłku?
Jak się czułem? Natychmiast zadzwoniłem do ciebie. Był przyjemny, ale pomyślałem o kolejnej przyjemności. Mówię, Adunia, chcę się z nią spotkać.
Czy piłeś dziś jakąś herbatę?
Nie.
Czy głaskałeś dziś krowę?
Nie, nie, ale zmieńmy to.
A ja nie jestem krową.
<laughs> O, ty głupi chuju, Adasiu.
Patyk taki.
To jest kawał konara. A wiesz, że to w ogóle mój tatuś zrobił i mój tatuś ma jakiś cel w tym konarze, tylko nie do końca wiem jaki.
A ten pręt był kiedyś Adasia.
W Adasia. <laughs> Adasia był. O kurwa, co to? <laughs> Festiwal kurwa śmiesznych dzwonków.
Słucham. Dzwoniłam.
Tutaj trzeba uważać, bo tutaj są newralgiczne rzeczy.
Miałaś wyciszony telefon. Kiedy będziesz jechała do babci?
Dobra, damy radę.
Już jedziesz? Już jedzie.
Już jedzie.
Mhm.
Ej, a gdzie jest mój kurwa drugi głośnik?
Uma chce już.
Kurwa, uśledziony chyba. W takich sytuacjach, gdzie czuję się komfortowo, mimo wszystko dalej trzeba działać.
Dalej, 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 dalej.
Dalej trzeba działać, tak, oczywiście to jest mój sposób na życie. Wiecie, dlaczego jestem szczęśliwy? Tak, dlatego, bo trzaskam dłonią w stół jak potrzeba. Nara. Teraz nie czuję się komfortowo, bo jestem czerwony.
Adaś, a jak byłeś mały, to kim chciałeś zostać, jak będziesz duży?
Tak. W przyszłości? Chciałem zostać ślimakologiem. Kochałem ślimaki, jak byłem mały i zbierałem je do takiego wiadereczka plastikowego. Było ono zazwyczaj niebieskie i ja te ślimaki potem wypuszczałem w jedno miejsce naraz i patrzyłem, jak się rozchodzą na boki. Myślałem o tym, że będę badał ślimaki. Potem pokochałem inne zwierzęta. No i tak też zostało, że się z tobą spotykam.
Aha, okej, rozumiem. A jeśli miałbyś wybrać jedno swoje ulubione zwierzę, to jakie by to było?
Krowa. Krowa, którą lubię głaskać.
Moo.
<laughs> To jest kooperacja, suki. <laughs> Dobrze, właśnie o to chodzi. O to mi chodzi.
Adaś?
Jesteś cudowna.
Adaś, a czym się zajmujesz teraz?
Teraz w tym momencie pakuję sprzęt do auta. Nie wiem, czy mówić do moich drogich, czy mówić do ciebie. Jesteś genialnym operatorem kamery. Pakuję sprzęt. Będę go rozkładał na sali niedługo i grał osiemnastkę. Agacie, którą serdecznie pozdrawiam. Chociaż raczej nigdy nie zobaczy mojego vloga, chociaż może kiedyś.
Agata, pozdrawiamy cię.
No, pozdrawiamy pewnie. No i muszę to zrobić teraz, bo jutro mam osiemnastkę z Pawłem, a w sobotę osiemnastkę swoją i nie będę miał czasu wtedy na nic innego. Wiesz, co chodzi? 2000 za buty. Chodzę tak, jakbym miał skrzydła na sobie.
Pokażę wam coś fajnego. Patrzcie. Miecz.
Nie wybieram się do puchy.
Adaś, a jak wchodzisz pod prysznic, to jaką część ciała myjesz jako pierwszą?
Cycuszki. <laughs> Zawsze stoję tak. Najpierw na twarz mi leci woda, ale to mnie orzeźwia, a potem tak robię, żeby na cycuszki mi leciał i robię tak. Tak. A potem paszunie. Paszunie. Paszunie i cycuszki, no. Cyk.
Jeśli oglądaliście vloga Adasia, jak ostatnio pomagał panu zrzucać orzechy,
Jak tam pana to jest lepiej?
to ten padł.
Gdzie? O, faktycznie, <laughs> ale to jest taka wysokość, że
Ale nie tu, tym.
drzewem poruszyć?
Da.
Nie spadł.
No żeby orzech spadł, pani! Ale żeby orzech spadł! O!
Spadł!
Mamy go! Już się wynoszę! No i proszę dźwigać orzechy, zrzucać, kurwa, ludziom. Życie to nie bajka, kurwa, księżniczko. Życie potrafi, kurwa, dobrze przeperturbować, ale wiecie co? Kurwa, jestem odporna. Co? Dzień dobry.
Ja nie wiem, czy ta pani coś do mnie mówi nadal?
Że bardzo ładny piesek.
A.
Że bardzo piękny ten piesek.
Może już myślałem, że znowu mi każe won.
Nie. Ale praca DJ-a
To się już zamknie.
to jakaś lipa.
O, lipa, lipa. Chuja płacą. Zapierdalać trzeba od poniedziałku do piątku.
Mieć całą torbę kabli.
Odjebałem. Nie, masz klucze moje?
Do piwnicy?
No.
Mam.
Uff. No to nie odjebałem.
Chujowe.
Przepana! Przepana! Kurwa. Siemka! <laughs> Pokazał mi piąteczkę. Przepana! Uśmiechnął się też! Ale dzisiaj to słońce tak działa na tych wszystkich ludów. You can call me what you want, I'm giving you a dollar. This time I'm gonna run away. But I I'm gonna run away, run away, run away. Okej, dobra. Brawo. Okej, 1-8 do 1-8. A mogę whipa spróbować? No kurwa.
No.
Ohraki, ohraki.
Która? To. Która? To mój? Żadnej.
Dziękuję.
Umiesz pana?
Nigdy nie umiałem.
Uwaga, Adaś.
Ty, a ile masz lat?
23.
A widać, jak masz 13.
Dzięki! Kurczę, jakie to miłe w ogóle.
No młody jesteś.
A ty wyglądasz, jakbyś miał 14.
No to ja mam.
No to widzisz, na starszego wyglądasz, ale to przez głos. A grasz w Fortnite'a?
Nie wiem.
Grasz. Sam wszystko, co nagrałem.
No, teraz jest wstawka, jak idziemy wszyscy.
O to w tym chodzi. Aha, właśnie, przed nogi. Ty pokażcie nogi. A dawajcie, zsynchronizujemy. Na 3, 4 idziemy prawą. 3, 4.
Nice.
Dobra, wystarczy.
No to ja jak
Sorry, I ain't got no money, I'm not trying to... No a dlaczego ty...
Logiczne, że jej nie ma, bo jest starsza ode mnie, już tu nie mieszka.
No to co?
Ada!
<laughs> Ale daj mi chociaż jej imię. No powiedz, jak ma na imię.
Adaś, bo cię znienawidzę na zawsze już.
Nie kłam.
Nie kłamię.
Nie znienawidzi mnie.
Znienawidzę cię. Znienawidzę. O.
Wspaniałym. Będę mówił z pełną buzią, bo to kulturalne i chciałem powiedzieć o Mikołaju Koperniku, ale nie o jego osiągach, bo to, że zatrzymał ziemię, a ruszył słońce, to jedno, nie? Ale chcę powiedzieć, że on bardzo nadużywał ladacznic. Otaczał się szmatami i przez to niestety, ale jego słowo było niepoważane wśród ludu.
No i to by było na tyle, bo pani tam idzie.
No i co? No i te ladacznice mu tak namieszały w głowie, że przestał swoje naukowe wywody głosić wśród ludu.
No.
Przede wszystkim księża go nie szanowali, bo bez ślubu robił dzieci. No i od tamtej pory Mikołaj Kopernik, zamiast być kojarzony z czymś, co jest fajne, żywiołowe i energiczne, to jest kojarzony z oazą. Na rędzinach w oazie. Au. Jestem za piarą. Ładne ujęcie? Ładne ujęcie? Robisz ładne ujęcia? Bawisz się moimi emocjami?
Nie, robiłam zdjęcie pszczoły, a ty jesteś w tle.
O.
No właśnie tu się roi aż od pszczół.
Roj od pszczół.
Adaś, a może sobie zrób z nią zdjęcie?
Z pszczołą?
No.
Dobra. Kasiu, to dla ciebie.
Co cię sobie dołożyć?
Gdzie jest ta pszczoła?
No, nie wiem, gdzieś była. O, czekaj, zaraz.
Widzisz ją?
No. Dobra.
One są prawie tak pracowite, jak wy niepracowite.
Ja jestem pracowita.
Ta, ty jesteś pracowita, ty jesteś jak nie pszczoła.
No.
<laughs> Co się kurwa śmiejesz?
Chyba jestem od 6:30 na nogach.
Śmieję się. Piąteczka.
A ty?
Ja od 11.
No właśnie. I jeszcze masz problem, jak chcę spać po pracy, a ty sobie śpisz, a ja nie.
Trzeba chodzić wcześnie spać.
Trzeba nie siedzieć do późna.
No ale ja robię produktywne rzeczy. Rozwijam się.
No a ja siedzę z tobą do późna.
<laughs> Ale ja się rozwijam, a ty słuchasz.
Nie, to ty słuchasz, a ja się rozwijam.
<laughs> Dobra, biorę.
Sorry, I ain't got no money, I'm not trying to be fine. But I like it. Proszę. Zobacz sobie troszeczkę. To są gruszki.
Tak? A dlaczego są okrągłe?
Bo są zmutowane, są to w lesie grusze. Typowa grusza w lesie, dzika.
A spróbuj.
Chcesz się założyć? No jabłko.
<laughs> No bo nie sądziłam, że spróbujesz. Wiesz co, ostatnio wziął do buzi jakąś fasolę, która wyglądała jak bób, ale to nie był bób.
<laughs> Fasolka. A to jest dobre jabłko.
Będzie cię bolał brzuch.
Nie będzie. Ja jestem odporna.
Mówiłam, że to jabłko.
Aktywa dojebana.
To jest do wspinaczki.
Tak, ale poczekaj, pokaż tak jak to, co ja przed chwilą widziałem. Nice. To jest huba, jest to grzyb pasożytniczy, który na drzewie niestety osiada i z niego czerpie energię. Natomiast jest z nią patent. Ona jest świeża, więc akurat lipa, ale jakby była sucha, można ją urwać i podpalić i ona jest dobra wtedy na komary. Ten dym z huby wtedy całkowicie odstrasza komary. Spróbujemy się wspiąć? No da się, są jebane twarde.
Adaś, szkoda butów.
Szkoda butów, no szkoda butów. O, wiecie? Znowu nagrywasz? No dobra, to opowiem, ale to będzie ostatnie drzewo, o którym opowiem, bo muszę skorzystać też z lasu bez telefonu. Jest to orzech laskowy i w małym, jak widać, wydaniu wygląda troszeczkę jak krzak. W dużym wydaniu już jest to bardziej drzewo i proszę bardzo, tak wygląda mały zarodnik takiego oto orzeszka. To kiedyś będzie normalnie orzeszek laskowy. Fajne. Niedobra. Okej. No.
I do vloga.
I na YouTubka.
I do internetu.
I na kanał. A to cos se robię.
I dajcie lajka.
I suba.
I zostawcie koma.
I dzwoneczek.
I na YouTubka.
To jest chłopak.
Pędzą konie po betonie.
Po betonie.
Pędzą konie po betonie.
I do vloga.
Konie. I do vloga.
I na YouTubka.
I na YouTubka. I do pieca. Haha. I konie do pieca.
I na skrzypce.
No to super. To, a idziecie na saunę na 17:15?
Dotknij to. Dla kontentu. Dla Adasia. To nie działa, naprawdę, to jest włączone.
Okej, a chłopaki?
Dla Adasia dotknij.
Dotkniesz?
Dotknij druta.
Dobra, to się bawcie dobrze.
To ty dotknij.
To ja podjadę potem.
A kuku? Roxy, a wystaw rączkę. Taką piąstkę.
Dobra, to najwyżej wieczorkiem podjadę.
Nie ty to robisz.
Dziękuję. Buziaczki.
A kto jest takim ślicznym konikiem?
To osioł tak robi. Ostatnio już o tym rozmawialiśmy. Ale zapach.
I do vloga.
Ej, jakie to jest wielkie, kur...
Do vloga.
I do vloga.
Ale że ten kucyk się z nimi dogaduje, co?
I się wypróżnił.
Wiecie, że kupę konia można jeść?
Weź co zjedz. A to nie słonia?
Słonia można pić, a konia można jeść.
Zaraz się zeżygam.
A zobacz, jak zaczepia.
<laughs> No, ale dobrze da. A za kogo ty mnie masz?
No bo wiesz.
Kurwa, no przyszedłem to po prostu pooglądać. No wkurwiło mnie to, że myślałeś, że chcę to wyrwać.
No bo tak robisz, o.
Ja tak robię!
On tylko ogląda.
Dobra. Czerwonym. A co, zbieracie kwiatki?
No nie, no ale zafascynowało mnie w ogóle, co to jest?
Nie.
No coś takiego jeszcze nie wziął takiego kwiatka.
Nie widziałem. No takiego jeszcze, żeby sobie tak zwisał?
Tyle lat urósł, jeszcze nie widział.
No dobra, ale takiego...
No to widzisz, taki łogun mo.
No łogon jest konkretny, no.
Ale nie pachnie.
Faktycznie. Doberek.
Dzień dobry.
Ale u mnie tam to rosło takie
Dzień dobry.
Ale jakie to jest puszyste, to jest genialne.
wielkie. No, a to akurat w tym roku...
Nie wiem, jak to się nazywa.
Nie, nie wiem.
To weź w internet sobie po prostu, zrób zdjęcie.
Weź internet.
O, weź w internet.
No co, no weź, cyknij to i wyjdzie ci.
No tak, no tak, no tak. Nie, no prześliczne. Nie chciałem
Normalnie.
Ale nie zblokuj.
<laughs>
I większe są.
Nie, no jest cudowne. Aha, faktycznie, tam jest większe.
Ale co, że nie widziałeś, jakie ja miałam wielkie.
Ale cholera, no ale niech pani zobaczy, bo tam jest duża, duża roślina. Ale to jaki konkrecior jest!
A, to nie widziałeś, jaki konkretnie tu był wtedy.
No nie widziałem, no.
Kurczę miałam. Ale to był taki patrz tu odtąd do ziemi
I do vloga.
Ale też dużo
wisiał.
I na YouTubka.
takiego kwiatu było?
Takie samo, zobacz, to wszystko jest takie samo, no.
Okej, no dobra.
Akurat w tym roku mniejsze urosło.
No nie.
No tego to nie ma.
Ja też. Ja już tak nie cwaniaki.
A może by wyrosło w jakimś tym.
Pytałam.
<laughs>
A się dopatrzy kwiatuszka moi.
No bo ja w szoku w ogóle nie wiedziałem, że takie coś istnieje. A kwiatek tu nieduży, o tu jakie konkretne, nie?
No to tam to było jeszcze konkretnie. Jakie ciężkie to było.
No, kawał kwiatostanu. Dobra, dziękuję państwu.
Na zdrowie.
Dziękujemy, miłego dnia.
Miłego dzionka. No dobrze.
Ada.
Ada, no we.
I do vloga. I na YouTubka.
Stańcie obok siebie. Ale świtezianki.
Mhm.
No chuj no, spróbuję kurwa no. Dzisiaj otworzyli, podobno jest najpyszniejsze, 3000, 1 500 000, aut od groma i jeszcze więcej. To moi drodzy, będzie zaraz teścik. Popejsta. No jest to coś nowego. Nie spodziewałem się, że zaskoczy mnie jeszcze kiedykolwiek jakiś burger z kurczakiem. Raczej spodziewałem się standardowych smaków, a faktycznie było nie do końca standardowo. Tak pod względem smaku. Nie będę oceniał, ale myślę, że jeszcze wpadnę, żeby spróbować jakichś wingsów. Sorry. Przypał, bo chciałem sobie wziąć od razu te skrzydełka i je od razu nawet zamówiłem. Ale okazało się, że mam 3 dychy na koncie i 3 dychy w portfelu. I nawet nie pomyślałem, że może bym rozbił ten rachunek, żeby 3 dychy zapłacić tak, a 3 dychy tak. Nie, mówię chuj z tymi skrzydełkami, daj mi kanapkę. No więc jeszcze na skrzydełka wrócę.
No nie, ale słyszałem o tym filmie.
Obejrzyj sobie.
A teraz...
I obejrzeliśmy Szczęsnego.
No i co?
Zajebisty.
No widzisz, no widzisz, fajnie.
No. Kot. No i co? Pogoda typu piękna. No nie, no w ogóle jak to wygląda, jaka jesień, jak deszcz w ogóle. Dobra, patrzcie, robię takie piękne ujęcie. Niezła ta jesień jest. W tym roku naprawdę mi się ona bardzo podoba. Ja życzę wszystkim miłego dzionka, wieczorku. Obojętnie co macie zamiar teraz spędzać. Nara!